Cześć, witajcie!
Cześć.
W dzisiejszym odcinku robimy sobie zarąbisty popcorn z jakiegoś tam sklepu, którego nie znam, bo nie go kupowałem. Ale robimy sobie popcorn. Musimy go otworzyć i go włożymy do tej strasznej, naszej cudownej, wyścigowej tej, no, do naszej wyścigowej mikrofalówki.
Wyczyściliśmy ją i już działa.
Bierzemy sobie popcorn, to... Aha, to on jest zamarznięty, no fajnie.
Dobrze jest.
Dobrze jest.
Wsadź go do mikrofalówki.
Czekaj, trzeba wymacać tłuszcz, żeby był równo to układane jest, z tego to tak kojarzę. Dobra, no to ciul z tym. Jak się to będzie kręciło w ogóle? A, nie wiem.
Będzie się kręciło.
Będzie się kręciło.
Będzie się kręciło. Daj to tak, no. Dajemy na y, talerz, jeśli macie.
Ale my nie mamy talerza, więc nie dajemy na talerz.
My nie mamy... Nie, właśnie t- zrób tak, żeby te skrzydełka były bardziej do góry. Bo, to, bo ten popcorn ma skrzydła, może nam odlecieć, dlaczego trzeba go szybko zamknąć.
Jest, jest na fulla?
Trzeba dać na fulla, tylko oczywiście my zapomnieliśmy kombinerek.
Tak. No to jest już automatycznie ustawione.
Więc jest trochę beznadziejnie, ale tutaj, tutaj jest takie coś i tutaj jest, że na fulla.
Na dwie minutki czy na minutkę?
Yy, na trzy minuty.
Okej, jak, jak się spali, to się spali.
Dajmy na trzy minuty. Jak się spali, pachnie rumiankiem.
Jest dobrze.
No i tyle.
Jeszcze czekamy, aż się zrobi.
Statyw jest.
Na razie się w ogóle nie kręci, chyba. Prawie że się nie. Ale jest.
To wyjmiemy. Miałeś się kręcić.
Niech się dalej.
Kręci się dalej. Oczywiście się nie kręci.
Teraz się nie kręci, ale się kręci.
Znaczy lekko się kręcił przez chwilę, ale już się nie kręci.
Ale się zrobi popcorn, niech będzie.
Ale się zrobi popcorn.
Musimy talerz sprawić, chyba sobie kupimy talerzyk.
No, trzeba będzie.
Tak mi się wydaje.
Albo jakąś miskę przyniosę.
Ale...
Albo zjemy z pokrywy tego kosza.
O, patrz, kubeczki.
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 Znaleźliśmy kubeczki, których nawet nie wiedzieliśmy, że jest.
O, strzela już. Oj, ludzie, będzie ostro, już popcorn strzela.
Będzie ostro.
Nie wiem, czy słychać, ale strzela.
Miejmy nadzieję, że słychać.
Już czuć zapach popcornu.
No i z tego tyle z tego by było. Zaraz zrobimy degustację popcornu. Zapraszamy na nasze następne filmy. Oczywiście polecamy dać srapkę
Dokładnie. Idzie.
yy, i, i suba, bo najważniejszy jest sub, a nie srapka dla zasięgu.
I suba. Dla zasięgu.
Łapka jest tylko dla zasięgu, sub jest, żeby kanał się wybił.
Jest dla...
Live'y będą. Nie wiadomo z czego, ale live'y będą.
Będą, będą live'y.
Będą live'y.
Będą live'y. Będą live'y.
Będą live'y. Więc y, tyle będzie z, y, z tego.
Tego by było na tyle.
No, i jeszcze damy recenzję popcornu.
Czy dobry, czy nie, ale pewnie będzie dobry.
Czy dobre, czy nie. Zaopatrzyliśmy się w nowy sprzęt.
Zaraz się chyba będzie kończył popcorn, mi się wydaje, bo...
Od niedawna.
Naliczniczek i już czuć zapach popcornu, ewidentnie czuć.
Jak się skończy, jak na przykład mamy większą moc w mikrofalówce albo coś.
Może już to wyłączymy, bo się spali. A nie, jeszcze strzela.
I, i dopóki szczela, to wtedy zostawiamy.
No to jest dobrze. I się okaże, że będzie śmierdził rumiankiem.
Miejmy nadzieję, że nie. Pamię- pamiętacie, co się działo z rumiankiem?
I z mydłem. Taki spoiler.
No, no tak. Z, znaczy, nie spoiler w sumie. Bo już było na kanale.
Nie no, w sumie wszyscy to już oglądali chyba.
Wszyscy to oglądali.
Dziwne, dziwnie pachnie popcorn pomieszany z rumiankiem, nie polecam.
Dobra, to będzie chyba tyle.
Bąk. O, pięknie, jeszcze strzela.
Jeszcze strzela.
Dymi się! Tu się dymi.
To się dymi, proszę państwa.
Nie widać tego na kamerze, ale ogólnie rzecz biorąc, tu się dymi.
Jakie dymy po prostu. Aha. Dobra, zdejmę maseczkę i powącham, to na razie nie pokazuje się na kamerce. Pachnie jak popcorn.
Pachnie popcorn jest, więc jest dobrze.
Nie, nie pachnie rumiankiem ani niczym takim.
To dobrze, naprawdę, to jest bardzo dobrze, że nie pachnie.
Czekamy, aż się trochę ochłodzi, żebyśmy sobie łap nie oparzyli. Bo trochę jest ciepły.
Okej, potrzymaj kamerę, ja to otworzę.
To chyba się odpis.
Gorące. No i jak?
No i bez kitu.
Kurde, ale gorące.
Przecież mówiłem, że jest gorąco, ty nie, nie słuchasz.
A bo to trzeba tak.
No tak, ciągniesz za to. Dobra, nieważne, otwarło się.
Popcorn. Popcorn dziwnie pachnie, chyba rumiankiem trochę, więc mamy trochę beznadziejnie.
Teraz ty potrzymaj kamerę, ja teraz, ja teraz sprawdzę, obracam się. Mm, trochę śmierdzi, nie wiem czym śmierdzi.
Trochę śmierdzi rumiankiem, nie wiadomo dlaczego.
Wi- nie wiadomo dlaczego, nikt tego nie wie. Dobra, musimy go tutaj położyć.
Ja idę odłączyć mikrofalówkę od,
Nie no, rzeczywiście się prześwierdzą czymś dziwnym.
od zasilania.
Nie pytam, nie pytam co to jest. Jest dobrze.
Czekajcie, muszę, muszę to jakoś tu ułożyć.
To co, relacja z tego, relacja z odpinania mikrofalówki, rozumiem. Teraz idziemy testować popcornik. Śmierdzący popcorn.
Idziemy testować.
Musimy jeszcze podpiąć, no daj, daj przedłużać.
Daj to tam, bo to trzeba tam jakoś...
No.
Nie, czekaj. O. Kur... Okej, przeszło.
Pamiętaj, to jest kanał Family Friendly.
To jest kanał Family Friendly.
I podepniemy sobie grzanie, żeby nie było zimno, bo tutaj jest zimno.
No, bo już jest zimno. No, chcieliśmy kaloryfer, ale mamy jakieś takie dziadostwo stare.
Które nam raz korki wywaliło.
Nawet trzy. Nawet przez, jed, nawet przez jeden dzień, po jednym dniu grzania nie przestał działać. Wziąłem go do domu, nagle się naprawił, a miałem go już rozkręcać.
Prawie
I, i zbawić.
Prawie, prawie że zginął, ale jednak się przeprosił i naprawił.
Przeprosił, przeprosił nas, miejmy nadzieję, że na długo. Teraz będzie recenzja.
Zdejmujemy nasze pozostałe rzeczy stąd. I ogólnie testujemy, jak bardzo okropny ten popcorn jest.
Jezu, ale on śmierdzi.
Jak bardzo żeśmy go zepsuli. I powiedz, jak, jak źle jest. Ma jakiś smak?
O dziwo jest bardzo dobry.
Troszkę mi się trafił słony, ale lubię słone. I nie, i nie smakuje rumiankiem ani mydłem.
Nie smakuje <laughs> rumiankiem ani mydłem. Chociaż trochę czuć. Trochę czuć tego rumianku, ale nie jest aż tak źle.
<laughs> Trochę czuć jakieś substancje chemiczne. Ale to jest wina naszej mikrofalówki, zdecydowanie.
To, to jest w imię na rumianku.
Aha.
Wszystko jest okej.
Taka rada, ludzie, nigdy nie róbcie popcornu ani jedzenia w tym samym czymś, w tej samej mikrofalówce, co robiliście mydło czy inne dziadostwo, bo to się źle skończy.
Miejmy nadzieję, że, że, nie, że to nie jest rakotwórcze.
Miejmy nadzieję, że od tego nie umrzemy. To tyle, chyba.
Tyle, dobranoc.
Dobranoc.